Odpalamy GTA Online po raz pierwszy w nowej aktualizacji. Zobaczymy, co ciekawego Rockstar wprowadził. Zapowiada się fantastycznie. Mamy nowe pojazdy, już gram nas informuje, legendary. Są CDR Super Auto, czyli po prostu bieda sklep, a także Warstock. Okej. Więc może odpalmy sobie od razu internety. Zobaczmy, jakie są to pojazdy. Więc tak, jest Overflod Suzume, ale on jest tylko dla graczy, którzy mają GTA Plusa. Jak jesteście osobami bez GTA Plusa, no to tego pojazdu w ogóle nie macie. A GTA Plus nie dość, że ma, to jeszcze jest darmowy. Przy okazji także słyszałem, że w tym klubie Vinewood, do którego mają dostęp ludzie z GTA Plusem, jest także właśnie dwa inne pojazdy są, których nie ma do kupienia w sklepie. Dobra, więc dalej jest Karin Everon RS, spoko. Jest Ubermacht Sentinel GTS. Jezus Maria, jakie to jest piękne! Chociaż ten grill troszeczkę mógł być lepszy, ale ogólnie jest spoko. I jeszcze mamy Debauche Rapid GTX. Nice! Ładne, ładne, ładne. Aha, dostałem nagrodę, fajnie. Po raz kolejny zbugowane nagrody. Lubię to, darmowy exp. Wow, jeszcze więcej expa! Fantastycznie. Dalej. Anis Hardy jest w bieda sklepie. Woodlander i to tyle. Te dwa pojazdy. Zagłuszacz namierzenia rakiet ma ten. Ten ma zagłuszacz namierzenia rakiet. Ulepszenie HSW ma. Woodlander. Okej. Okej. To dobre. A inne pojazdy, które mają HSW? Ten ma HSW? Nie ma HSW! Aha, a Everon? Nie ma HSW, ma zagłuszacz tylko. Też ma tylko zagłuszacz. A ten? Rockstar Games! Ale jesteście genialni. Jeden pojazd z HSW i to najgorszy z możliwych, bo Woodlander. No co to ma być? Proszę państwa. Dobra, może w Warstocku będzie lepiej. Zobaczmy. Ha! Ha! O, 3 miliony 720 tysięcy. I też chyba mam zniżkę zrobioną. Normalnie kosztuje więcej. Nice. Nice, nice. Ma zagłuszacz. Zakup odblokuje nam stroje, spoko, czyli to nie jest taka rzecz limitowana czasowo, bo kiedyś tak było, że w tym tygodniu kup ten pojazd i masz strój. Tylko tutaj zobaczcie, jest ikonka i ona będzie zawsze. Czyli wraz z kupnem tego pojazdu dostajesz ten strój, który jest na obrazku. Bo to jest pierwszy raz, kiedy na obrazku jest ktoś w środku pojazdu. A raczej na zewnątrz, to trudno powiedzieć, bo to się na motocyklu. <laughs> Dobra. Strój patrolowy drogowy letni. Okej. No spoko, to jest zwykły motorek, który jest w początku gry. Tylko teraz jest do kupienia i kosztuje 3 miliony 700. No normalna sprawa, no. <laughs> Dobra. Zobaczmy teraz sobie, oczywiście online. Nie! Kariera! Dokładnie. Nie mamy misji kontaktów, nie ma nic. Wytwórnie coś jest, rekreacja nie ma, napady nie ma, tryby serii nie ma. Tylko wytwórnia, tylko jedna rzecz doszła, spoko. Money Fronts. I mamy tutaj poziom pierwszy, spotkaj się z panem Faberem, kup myjnię hands on, ukończ misję myjni hands on, smoke the water lub lotów. Okej. Okej. Idę sobie też czapkę. Dalej mamy koszulka loty widokowe Higgins za kupienie lotów widokowych Higgins. Za ukończenie 10 misji myjni, Smoke on the water lub lotów widokowych. Aha. Czy po prostu wybieramy sobie, czy chcemy robić to, czy to, czy to. Okej. Odbierz 100 tysięcy z sejfu mini, hands on. Czyli będzie sejfik, okej. Tutaj mamy kup sklep Smoke on the Water. Zarób 500 tysięcy za ukończenie misji mini, hands on, Smoke on the Water. Aha, czyli po prostu gra daje nam wybór, nie? Mamy trzy miejscówki i w każdej z nich możemy po prostu robić aktywności. I zalicza nam się wspólny progres. Okej. I zdobyć najwyższą możliwą premię za zlecenie pana Fabera. Okej. I za to mamy bluzę z kapturem Smoke on the Water, okej. Jeszcze są platynowe nagrody 14 na poziomie czwartym. Najwyższa możliwa premia we wszystkich zleceniach pana Fabera. 2 miliony na tych misjach i jeszcze odebrać pół miliona. No nie wygląda to trudno. Ciekawe, czy są właśnie te całe najwyższe możliwe premie. Czyli pewnie coś ala elitarne wyzwanie. Dobra, zobaczmy platynowe nagrody. O, koszulka jest. Ale to będzie z GTA Plusa. Zobaczmy nagrody. Statystyki. Nagrody. I teraz Money Fronts. I mamy tutaj ukończ misję płynny rynek jako przywódca. Nie, odwróć uwagę psa za pomocą karmy. Okej. Ukończ misję zwrot z inwestycji. Ukończ misję odpłata. Ukończ misję fundusz wspólny. Ukończ misję dług wdzięczności. I odnajdź cel bez żadnych wskazówek podczas misji dług wdzięczności. Ukończ misję monopol. I ukradnij wszelki dodatkowy łup podczas zleceń pana Fabera. Okej. Wszelki dodatkowy łup. A! W tych misjach z biura kaucyjnego mieliśmy coś takiego, że w tych misjach tych super duper celów mieliśmy właśnie też taką znajdźkę, która dawała nam dodatkowy hajs. Tutaj wygląda to, że będzie podobnie. Okej. Zmniejsz ryzyko wykrycia. Okej. Zarob 250 tysięcy na mini. Okej. Loty widokowe kup albo Smoke on the Water. Znajdź i zbierz wszystkie 10 sztuk towaru Smoke on the Water w jeden dzień. Jakaś znajdźka nowa. Odbierz 50 tysięcy z safe, okej. Ukończ wszystkie dostawy dla Quick Farm 5 razy.
I ukończ wszystkie dostawy dla Quick Farm w mniej niż 10 minut. Okej. Okej. Dobra, chyba wiem, o co chodzi. To jest jakaś nowa aktywność, taka właśnie ala szpitalna, coś ala rozwożenie pizzy. I za to chyba dostajemy zniżkę na ten pojazd. Cena promocyjna, proszę. Jest, Quick Farm, dokładnie. Widziałem to na wycieku. Dobra. Jak wyjdę na zewnątrz, to raczej czeka mnie telefon od Martina Madrazo. Chciałbym tego uniknąć, ale raczej jest to nieuniknione. Dokładnie. <laughs>
Hey, friend, it's Madrazo. The older, more handsome one, huh? <laughs> There is someone who wants to meet you, and believe me, you want to meet him. You think I'm into some bad stuff? <laughs> Let me tell you, this guy has a finger in every pie in Los Santos and beyond. Meet me at LSIA, and if you embarrass me in front of him, I will kill you.
Okej. Zapewne jak się spotkamy z Madrazo na tym lotnisku, to dopiero wtedy będziemy mogli kupić nieruchomości, teraz raczej ich nie mamy, prawda? Pyk, pyk, no nie ma. Dopiero po rozmowie z Mega Madrazo będzie opcja kupienia tutaj Smoke on the Water, tutaj lotniska tego Higgins, a raczej lądowiska i gdzieś tutaj jest myjnia. Spoko. Ale, proszę państwa, zanim to ja chcę sprawdzić jedną bardzo ważną rzecz. Ja, jak wiecie, opłacam GTA Plusa. A GTA Plus ma możliwość kręcenia dwa razy kołem. Czajcie. Ale jako już mieszkałem w Polsce, raczej nie mam możliwości kręcenia ani raz. Ale sprawdźmy to. Płacę za to. Czy mam możliwość kręcenia? Proszę państwa, chwila prawdy? Nie możemy. <laughs> To jest taki żart, to jest nagroda za codzienne logowanie do gry. A nie da się kręcić kołem. Czemu? Jedyny powód jest taki, że to koło stoi w kasynie, jeżeli stałoby przed kasynem, w tym jebanym miejscu. Nie, nie chciałem. Wybaczcie. W tym miejscu to by się dało kręcić, ale przez to, że stoi tam, to Rockstar zablokował. No co za głupota. Ammunition, nowa broń. Nie ma nowej broni. Ale jest miejsce, zobaczcie tutaj. Się podświetla, jest miejsce dla nowych broni. Ale Rockstar postanowił, że nic nam nie da. Niemiło. Furgonetko, powiedz mi, że skrywasz coś dla mnie ciekawego.
Nie. Zajrzyjmy do klubu Vinewood, bo jak wam mówiłem, tutaj są jeszcze inne pojazdy, których normalnie nie da się kupić. Więc tutaj są one przedpremierowo dla osób, które płacą 36 zł miesięcznie. I tak, jest Minimus, go nie ma w sklepie. W ten sposób się prezentuje. Okej. Jest także tutaj Tampa GT. Proszę bardzo. Możemy sobie nawet tym pojazdem pojeździć. No Tampę sobie wyjedźmy. Dawaj. Prowadź. Jak? Wrażenia? Zapytacie? Ja pierdzielę, to stary muscle car. To widać. <laughs> No prowadzi się jak stary muscle car. Wszystko jest w porządku. Czy będziemy mogli stać dęba? Tak! Znaczy wiadomo, mocy brakuje, bo nie jest ulepszony, ale jak zawieszenie ładnie chodzi. Zobaczcie. Ładne, ładne, ładne. Wiadomo, nie jest to poziom GTA 4, ale spoko. Więc to była raczej Tampa GT. Zobaczmy teraz, ale ogólnie zobaczcie, że w tym klubie samochodowym są same pojazdy z nowego DLC. Spoko. No to Vigero nie jest z nowego DLC. A też Toreador. Ale cała reszta wraz oczywiście z tym pojazdem darmowym. A, jeszcze Bolid nie jest z tego DLC. Więc tak, ten pojazd jest z DLC, ten pojazd jest z DLC, ten też. Ten, ten, ten i ten. Jest strasznie dużo. Który sobie sprawdzamy teraz? Niechaj będzie... No ten Minimus. Dawaj. Wsiadaj. Testy bojowe robimy. No jest zwykły samochodzik, nie? Prowadzi się w miarę normalnie. Bez tuningu to wszystkie te pojazdy są łatwe do parowania. Z tuningiem było pewnie gorzej. Ale przyjemny. Jest to sedanik. Ej, w sumie bardzo rzadko się zdarzy, żeby sedana wprowadzili. Więc jest opcja, że to będzie jakiś dobry sedan, skoro jest nówka sztuka, nieśmigany. Będzie warto się tym pojazdem zainteresować raczej. Ja wam zrobię jakieś tuningi i sprawdzimy to. Everon, jakoś mnie jara. Rapid GT. No ten pojazd dużo osób interesuje, więc sobie go sprawdźmy. Co to będzie? Co to będzie?
Mhm. Sportowa klasa. Dźwięk jak każdy inny pojazd. Mhm. No ładny jest, ładny. Podoba mi się. Przypomina bardzo mocno inny pojazd, który w GTA jest, który nazywa się Rapid GT po prostu. No ale to wiadomo jest, że jest nowszą wersją tego pojazdu. Możliwe, że nawet jest inny model. No bo ten to jest Aston Martin Vantage, a ten Rapid GT jaki jest? Rapid GT. GTA Wiki wpiszmy. To jest Aston Martin V8 Vantage, aha, a to jest V12 Vantage. To ma sens. No zaraz sprawdźmy wszystkie. Więc tego sobie zobaczmy. Jak? Moim zdaniem. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Podoba mnie się to. SUV, to mi się akurat nie podoba. Nie wiem, czemu ten pojazd jest w tej klasie. To jest totalny bezsens. Tak to nie powinno wyglądać. O, nie skręca! Dobra, nie wyrobiłem się, nie? Ugięte. Dobra, zobaczmy. Final one. Final czy jeszcze coś jest? No Woodlander jeszcze został nam. No dobra, sprawdźmy. A nie, dobra. Woodlander, dobra, sporo jeszcze pojazdów. Woodlander ten super samochód. Elektryczny oczywiście. Więc jest super samochód. I jeszcze oczywiście mamy ten jeden pojazd, który zwie się BMW M3 G80 oczywiście. <laughs> Nie no, gdzie teraz zwie się inaczej. Okej. SUV jak SUV. To zostawiam na sam koniec. Zobaczmy ten. Darmowy dla GTA Plusowiczów. Jak się prezentuje? Widzę, że on chyba jest zmodyfikowany już. Ma spoiler, zobaczcie. Dany od razu, a on normalnie ma spoiler dynamiczny, który się wysuwa. Więc jest już po tuningu. Ciekawe.
No jak samochód elektryczny, bardzo szybciej ma no przyspieszenie, nie? I prowadzi się też całkiem nieźle. Dobra, jednak zmieniłem zdanie. Przy niskiej prędkości prowadzi się nieźle, przy większych już nie. <laughs> To chyba przypadłość każdego pojazdu. Chociaż w sumie nie. Są niektóre pojazdy, które jak są szybkie, to wtedy dopiero się trzymają drogi. Są takie przypadki. To musimy spowolnić w zakrętach, ale spokojnie, przyspieszenie jest na tyle duże, że możemy to zrobić bez problemu. Spoko. Nie ma tragedii, chociaż zawsze albo ja sobie wmawiam, albo we wszystkich elektrykach hamulce są fatalne. Może po prostu jest taki, wiecie, taka przepaść między tym, jak szybko przyspiesza, masz dużo prędkości od razu i przez to no dłużej się hamuje z prędkości większej, ale wydaje mi się, że nie w tym sprawa też. Dobra, co my tu mamy? Czy prowadzi się dobrze? No, ślizga się lekko, widzę. A to nie jest kłopot. Widzę, że kolorek akurat dobry dobrali. Do tej BM-ki, co prawda oznaczenie trzeba zdjąć w pizdu. Ale kolorek może zostać, tak samo ta lotka. W sumie biały byłby chyba ładniejszy. No, lekko obiłem ją. Wybaczcie. A, Boże, wait, czemu? Czemu to zrobili? Ja nie zauważyłem tego pierwszy raz, jak widziałem ten pojazd. To jest sedan. W sensie klasa sportowa, ale sedan, sedan. No ma 4 drzwi, w sensie 5. To jest absurdalne. Czemu tak? Czemu nie coupé? To przecież to jest taka zbrodnia. Jak kiedyś będę kupował sobie jakiś samochód, to kupię tylko coupé. Sedan, jak można mieć sedana? No rozumiem, jak ktoś ma rodzinkę, to jeszcze okej, ale jak ktoś jest sam, albo nie wiem, z partnerką, jak można sedana mieć paskudnego? Tylko i wyłącznie coupé. Paskudne! <laughs> Nie no, come on. Czemu tak się stało? Czemu? Rockstar Games, mieliście jedno zdanie. <laughs> No i tyle, dobra. W kolejnym odcinku już z serii GTA Online na 100% zajrzymy w nową aktualizację głębiej, kupimy ten nowy biznes i tak dalej. I tyle! Żegnam się z wami. Znaczy widzimy się jeszcze dzisiaj.